To koniec, Darkseid. Nawet ty wiesz, że bycie królem bez królestwa jest bez sensu.
Wątpię, czy walka dwóch Kryptonian przyniesie aż takie zniszczenia.
Nie mówię o nich. Twoja zbrojownia, piekielne zarodniki, zostały aktywowane.
Niemożliwe. Kod aktywujący jest zaszyfrowany.
Złamałem kod i je przeprogramowałem.
Blefujesz.
Omega Lambda siedem X L dziewięć. Brzmi jak blef dla ciebie? Jeden piekielny zarodnik może obrócić całą planetę w piekło. Co stanie się z Apokolips, gdy uruchomi się pięćset jednocześnie?
Ośmielisz się? Ośmielisz się?
O! O! O!
Mógłbym cię zniszczyć jednym strumieniem promieni Omega.
Mógłbyś, ale to nie powstrzymałoby piekielnych zarodników, prawda? O! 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 O!
Masz je rozbroić!
Układ jest taki. Uwolnij dziewczynę i daj słowo, że zostawisz ją w spokoju. Zrzeknij się kary Zor-El! Obiecaj!
Ach tak. Gdyby Kryptonianin i Amazonka podjęli tę grę, przegraliby. Nie mają siły charakteru, aby zniszczyć całą planetę, by osiągnąć sukces. Ale ty, człowiek, zabijacie swoich, by wygrywać bitwy. Cecha godna podziwu. Bierz dziewczynę. Nigdy się już do niej nie zbliżę.